Aaaa! Flesz. Pora na więcej napadania. Do sieci trafił kolejny zwiastun Payday trzy, który tym razem skupia się na skradaniu. Poza rzutem oka na nowo wprowadzone aspekty cichego podejścia, twórcy potwierdzili, że mimo iż można grać solo, to Payday trzy będzie wymagał stałego połączenia z internetem, CrimeNet bez wersji offline.
Świat gry jest piękny, olbrzymi i różnorodny.
We wrześniu ubiegłego roku do sieci wyciekło bardzo dużo danych z G T A sześć. Sprawca dopiero teraz jednak usłyszał zarzuty. Osiemnastolatek z grupy hakerskiej Lapsus Dollar oskarżony jest o trzy szantaże, dwa oszustwa i sześć przewinień na mocy brytyjskiej ustawy o nadużyciach komputerowych. No raczej go zaboli.
Chciwością i hipokryzją.
You tell me exactly what you want.
Carrying the object in its mouth, the creature, the size of a small dog with three tendrils on each side of its gecko-like face.
W odległej galaktyce będzie sporo miejsca. Massive Entertainment na czele z reżyserem kreatywnym Star Wars Outlaws zapewnia, że gra zaoferuje ogromne i dopieszczone planety. Jak ogromne? Pojedyncza ma mieć wielkość dwóch, trzech regionów z A C Odyssey, a każda miejscówka zaoferuje dowolność podejść i ręcznie robione detale.
That worked.
She creeps behind stacked crates toward two figures on a walkway.
Did you lose your keys, Fred? I thought you'd be... What the? Calliope?
Przełożony na wcześniejszy termin Baldur zbiera żniwa. Ta decyzja zmusiła studio Summerfall do przesunięcia premiery Stray Gods The Role-Playing Musical o tydzień. Dlaczego warto zapisać tę grę na swoją listę? Na czele projektu stoi reżyser Dragon Age. Całość ma ciekawą stylizowaną grafikę, a twórcy wskazują serial Buffy jako inspirację.
What do I do?
Start singing.
Twórcy gry Star Citizen, czyli Cloud Imperium Games, ogłosili przejęcie kanadyjskiego Turbulent. Dzięki tejże fuzji zatrudnione zostanie tysiąc sto pracowników z całego świata. Czy może to oznaczać, że gra gigant wreszcie zostanie ukończona? Kto wie? Na pewno Cloud Imperium stanie się jednym z największych niezależnych deweloperów.
Bravo team offloads here. Alpha team stays on board to land downrange.
Jeśli choć przez moment martwiliście się, czy zakup Activision Blizzard przez Microsoft zablokuje istnienie Call of Duty na konsolach Sony, to pędzę z nowiną. Firmy podpisały umowę, na mocy której przez następne dziesięć lat gierki pojawią się i tu, i tu. Jest to cwany ruch, bo podcina skrzydła argumentom o ekskluzywności tytułów.
How the hell did Iran get their hands on this?
It's either Russia or us.
Dobra, sorry za ten wstęp, to ja się już żegnam i na razie, hej!